Cześć, witam Was bardzo gorąco na moim kanale, z tej strony Łysy Punkt Widzenia i Bartek, kłaniam się Wam nisko. Moi drodzy, dzisiaj zapraszam Was w podróż do nowości marki Kilian Paris, marki, która w ostatnim czasie jest bardzo płodna. Nowość nazywa się SUNKISSED Goddess i wygląda to tak. Jest to zapach, który został stworzony z myślą przede wszystkim o kobietach, bo należy do kolekcji Narcotics, czyli kolekcji kwiatowej, przy czym jest to edycja limitowana. O czym ten zapach opowiada? No to zaraz Wam opowiem. Jak pewnie wiecie, ja bardzo lubię zapachy marki Kilian Paris. Z tego względu, że one w dalszym ciągu gdzieś utrzymują sobie artyzm, nie idą tak bardzo za tym całym światem marketingu, robienia tylko i wyłącznie pieniędzy. I bardzo czekałem na wprowadzenie właśnie tej kompozycji. Mignęła mi raz, drugi, trzeci, mówię, kurczę, może być naprawdę niezła. Ja lubię kokos w zapachach. I w momencie, kiedy jest lato, te zapachy kokosowe naprawdę w przyjemny sposób pasują nam do skóry. Zobaczyłem na nuty tahitański kwiat tiare, ylang ylang, kokos, wanilia. Mówię, kurczę, naprawdę będzie niezły zapach. Dostałem go do ręki, nakładam go na skórę, nakładam go na bloter, wącham i mówię, piękny, ale tylko dla kobiet. Moi drodzy, nie wyobrażam sobie, aby mężczyzna nałożył na siebie ten zapach. Jest tak ultra kwiatowy. Sam zapach opowiada o tym momencie, kiedy gorące słońce dosłownie kapie na waszą skórę. Jest jak olejek, który otula wasze ciało. Zresztą sama kompozycja została zainspirowana właśnie olejkiem Monoi, który jest bardzo charakterystyczny, jeżeli chodzi o sam zapach, o samo współgranie ze skórą. On właśnie daje taki ciepły, kremowo-kokosowo-kwiatowy charakter, no bo mamy tam olej kokosowy i tahitański kwiat tiare. I właśnie tutaj ten akcent kwiatowo-kokosowy jest tak bardzo, już nawet nie zbudowany, a przebudowany, że powoduje, że ten zapach jest tylko i wyłącznie dla kobiet. Ja zawsze myślałem, że Voulez-vous coucher avec moi u Kiliana to jest najbardziej kobiecy zapach i bardziej się nie da. Natomiast wchodzi SUNKISSED Goddess i jednak, słuchajcie, da się bardziej. Więc dla mnie ta kompozycja będzie od początku do końca już się wiązała tylko i wyłącznie z zapachem typowo kobiecym. I na pewno no, ja nie będę jej nosił na sobie. Oczywiście raz na jakiś czas gdzieś tam nałożę na skórę na zasadzie powąchania. Natomiast to nie jest zapach, w którym ja się będę czuł dobrze. Z tego względu, że tak jak mówię, ilość kwiatów i kokosa jest dla mężczyzny zbyt przytłaczająca i to nie jest tylko moje zdanie, bo już kilku moich bliskich współpracowników też wąchało tę kompozycję i kobiety, i mężczyźni mówili, no jest naprawdę srogo, jeżeli chodzi o kokos i kwiaty, ale jest to zapach typowo, typowo kobiecy. Więc drogie panie, jeżeli lubicie kokos i kwiaty, to tutaj się znajdziecie. Ten zapach można troszeczkę zbić w jednej linii z Bronze Goddess od Estee Lauder, przy czym ja wersję Eau Fraîche Bronze Goddess uwielbiam, noszę. Tam ten kokos jest bardziej wodny, jest lżejszy, jest delikatniejszy, pięknie pachnie. Ale można też troszeczkę podciągnąć ten zapach pod Soleil Blanc, bo tam również jest kokos, jest również ylang ylang, więc część tych nut się nam pokrywa. Mamy takie egzotyczne wrażenie w jednym i w drugim zapachu, ale jest też taki zapach, który nazywa się Erin i tam jest hibiscus palm i red hibiscus od Jo Malone London, więc tutaj wszystko gdzieś nam krąży w tym klimacie egzotyki. Drogie panie, to przede wszystkim pytanie do was, czy miałybyście ochotę na taki film z takimi zapachami egzotyczno-plażowymi, bo mam ich kilka w kolekcji i mogę dla was nagrać takie zestawienie, opowiedzieć o tych zapachach. Natomiast dajcie znać, bo jeżeli nie macie na to ochoty, to myślę, że nie będę nad tym się dłużej zatrzymywał, bo to są zapachy typowo, typowo kobiece. Natomiast wiem, że też część kobiet niekoniecznie czuje się w takich kompozycjach i zdecydowanie woli coś albo ultra słodkiego, albo ultra świeżego, natomiast tutaj ten mleczny charakter z kokosa w bardzo taki skrzętny sposób został ukryty pod płatkami kwiatów. Jeżeli chodzi o projekcję, no bo oczywiście musiałem ponosić na siebie projekcję, trwałość i w ogóle parametry. Powiem Wam tak, jeżeli chodzi o trwałość 3,5 na 5, jeżeli chodzi o projekcję 3 na 5. Jest dobrze, jest akceptowalnie, przy czym ja podejrzewam, że też troszeczkę inaczej do tego zapachu podszedłem, bo po prostu on jest ładny. Naprawdę jest ładny. Ale ja nie mogę z nim, jakby wiecie, funkcjonować. I podejrzewam, że też troszeczkę nie chciałem go za bardzo gdzieś tam wąchać, bo jest naprawdę ultra, ultra inny niż wszystkie zapachy, które do tego momentu gdzieś tam u Kiliana były. Good Girl Gone Bad uwielbiam, Woman in Gold uwielbiam, Love Don't Be Shy uwielbiam, noszę sam. Natomiast on bardzo blisko stoi obok Voulez-Vous Coucher avec Moi, bo w jednym i w drugim mamy ylang ylang, taki no mocno, mocno przesycony i faktycznie jest to bardzo mocno wyczuwalne. Natomiast ewidentnie jest to zapach wakacji na egzotycznej wyspie i to trzeba mu oddać. Jeżeli szukacie takiego egzotycznego wrażenia w zapachu, voilà, SUNKISSED Goddess jest idealnym zapachem dla Was. Jest to edycja limitowana, jak powiedziałem, więc za jakiś czas pewnie jej nie będzie w perfumeriach, ale póki jest, myślę, że warto się gdzieś tam przejść i powąchać, nawet jeżeli nie macie zamiaru kupić, po prostu zobaczyć, jak pachnie egzotyczna plaża według perfumiarzy. Jeżeli lubicie takie zapachy, dajcie znać, drogie panie, czekam na waszą informację, czy chcecie taki film, gdzie zestawię takie egzotyczne pachnidła. Jeżeli tak, również napiszcie proszę w komentarzach na dole. Ja za dzisiaj wam dziękuję, trzymajcie się ciepło i do zobaczenia.